Witam was wszystkich w dzisiejszym odcinku informacyjnym. No, dzisiaj zrobimy trochę inaczej, ponieważ odcinek, który miał być na dzisiaj na sobotę, bo nagrałem to dosłownie godzinę wcześniej, żeby zdążyć szybko wrzucić. Nie będzie dzisiaj nic. Jutro będzie natomiast nowa seria. Nagrana, co prawda, wczoraj wieczorem, ale nie, myślałem, że dzisiaj jeszcze tam poogarniam parę rzeczy, uda się, wiecie, to zmontować i tak dalej. Więc co mamy z tej okazji? Co miałem zrobić przy okazji? Ankietę. Już teraz powiem wam, że zapraszam was serdecznie do tej ankiety. Bardzo przede wszystkim dziękuję wam, że pamiętacie o łapce w górze zawsze, o subskrypcji, o dzwoneczku i że wow, w ciągu 4, może 5 tygodni wbiło nam 50 subów. Co nie jest dużą może liczbą, ale dla mnie jest wow. Takie wow, wow. Wiecie, no. Przypomnę wam, że na początku roku mieliśmy 100, a mamy teraz prawie 300, tam chyba 5 brakuje jakoś, czy 4. Więc w tym momencie de facto, jak nagrywam, w ciągu 5 tygodni zrobiliśmy 25% subów. Jestem mega zdziwiony i zarazem bardzo wam dziękuję. Discordowe community też się pomału rozwija, z problemami się rozwija, ale się rozwija. Społeczność nasza się YouTube'owa rozwija i jeszcze raz wam bardzo dziękuję za to w ogóle, za to wsparcie. I z tej okazji też znowu robię ankietę, tym razem grudniową. Odnośnie tak, co oprócz Hoja gramy w grudniu? Bo serię świąteczną, o, szykujcie się. Będzie jutro się działo. I od jutra dlatego nowa seria. Jutro odcinek zerowy. Mam jeszcze parę pytań odnośnie serii do was mam. Więc liczę, że jutro aktywnie będziecie brać udział i pisać komentarze. I tam między innymi się pytałem, czy Stellaris, Europka, Shogun, czy co. No to macie tu ankietę teraz de facto. Żeby chaosu nie było też tam w komentarzach zbyt dużego. Akurat pod tym względem to wrzucę pewnie i ankietę tą też. Więc tak. Mamy opcje następujące. Żeby nie było, przyciszę troszeczkę muzykę, bo mi się wydaje, że jest za głośna. Nie chcę, żeby mi zdjęli za copyright jakieś. Chociaż zrobiłem, szczerze powiem, bez copyrightowo. I wygląda to w następujący sposób. Mamy wesoły wybór wielokrotnego. Możecie sobie kilka zaznaczyć. Z czego od razu mówię. To, co będzie miało... O, i to jest wymagane, tak jak i tu jest wymagane. Co nie? I od razu powiem.
Zarówno tutaj, jak i tutaj. To jest ważne głosowanie, bo tak, tutaj pierwsze miejsce, co zajmie, będzie w grudniu seria. Drugie miejsce, co zajmie, będzie w styczniu seria. Trzecia, jeśli będzie, to nie wiem kiedy. I od razu powiem wam wprost. Tutaj jeszcze się jedno pytanie pojawi, bo widzę, że zapomniałem, ale mamy do wyboru tak. Polska na EU4, Osman albo Kastylia. Tu będzie jeszcze jedno, mówię, niżej pytanie dodatkowe, że jeśli bym z EU4 chciał, to będzie nieobowiązkowe, tak? Jeśli bym chciał z EU4 coś, to co? Stellaris to już wiem na 100%, że kosmiczne krasnoludy będą, <laughs> bo Total War Warhammer był fajny, mało co prawda ludzi oglądało go, ale wiem, że wy Total War'a lubicie, dlatego lubicie i Shoguna bym zrobił, no bo tam strasznie regularnie nagrywałem, to bym regularnie nagrywał. A jeśli chodzi o Stellarkę Kosmiczne Krasnoludy, to możemy powiedzieć, że taka kontynuacja będzie, bo pograłem w Stellarkę i to jest naprawdę fajna gra. Ja nie myślałem, że ona jest aż tak fajna. Więc zagramy w Stellarkę, myślę. Jeśli chodzi o kolejne rzeczy natomiast, to Shogun 2 Zmierzch Samurajów. Tu też mam już wybrany kraj, niestety go nie napisałem, nie pamiętam, jak on się nazywa na N. Będziemy najpewniej... A może nie był na N? Dobra, będziecie mieli niespodziankę, ale ja już mam wybrane. Uwierzcie, że seria będzie zarąbista, jeśli wybierzecie Shoguna. Jeśli Stellarkę tak samo. Jeśli Europkę, ja w Europkę nie ogarniam i lamię. Stellarisa co prawda też nie tak dobrze jak w Shoguna, ale trochę lepiej mi się wydaje, że niż Europkę. Europki się wciąż uczę. Stellarki też, ale myślę, że jestem tam na najwyższym trochę poziomie niż na EU4. Ale to już od was zależy, którą serię. Ja się podszkolę najwyżej z którejś z tych gier. Tu będzie moje dodatkowe Polska, Osman czy Kastylia. <laughs> A tutaj, moi mili, moi drodzy, jakie kolejne serie z Hoja byście chcieli? Ja już mam jakieś tam pomysły w głowie, ale zawsze lubię się dopytać. Może coś z Kaiserreicha, może z Equestria at War. Ja cały czas czekam na trzeci kontynent. Kiedyś się doczekamy. Może Road to 56, Wielka Słowacja czy coś tam. Strzeli mi do głowy Chiny, inne Azje albo Europę. Albo Europka. <laughs> No i w skrócie. Great War lub Great War Redux, bo niektórzy mówią, że ten lepszy, niektórzy ten. Chyba Redux jest, mi się wydaje, lepszy, ale ja nie jestem pewien.
Jaki kraj to też nie wiem. Endsieg. Endsiega. Ogólnie miałem zamysł Endsiega świątecznego zrobić, ale Zając mnie uprzedził z tym, bo zrobił pierwszą wojnę, a ja chciałem takiego, bo ja myślałem, że on drugą zrobi. Ale dzień wcześniej, zanim zacząłem nagrywać, czyli no wczoraj to było, się dowiedziałem, nie, to było, czekajcie, on zaczął 4 dni temu chyba nagrywać, jakoś 5 dni temu. Ja wtedy się dzień wcześniej dowiedziałem, że on będzie to nagrywać, no to powiedziałem, no nie, no to coś kombinowałem 3-4 dni i wykombinowałem, zobaczycie jutro co. No. Powiem, że rymuje się z wojna domowa. Tak, ten kraj ma wojnę domową, więc będzie wesoło. Wiem, że kochacie wojny domową, szczególnie wielostronne, więc o. Będzie opcja też właśnie Endsiega, bo można by coś zrobić, nie wiem, ruskimi albo jakikolwiek Endsieg na Polsku 39 to może nie, ale wiecie, o co chodzi. Ja w ogóle tego moda nie ogarniam i nie mam, więc ja będę musiał się poduczyć na szybko. Może być Endsieg tak jak był Endsieg na TWR-ze, że Polską będziemy się bronić dwa odcinki. <laughs> Jeśli chodzi o Crossover World Mod, to jest bardzo memiczny mod, bardzo memiczny. Z dużą ilością praw autorskich, więc pewnie bez muzyki będziemy grać. Tak mi się wydaje, ale powiem, że naprawdę fajny jest. Polecam, bo znam gościa, to Polak robi. I dość ciekawy jest. Kiedyś nagrałem chyba nawet odcinek albo streama z tego i na pewno rozgrywki z dwie robiłem na Discordzie z tego moda. Nie wiem tylko, czy jest aktualny, muszę się go dopytać, ale to jest fajny mod moim zdaniem. Taki śmieszkowy. Gdzie jest pan Dziobek? No. Jeśli chodzi o ten mod, o, to jest 8 lat, 8 Year of Resistance. Zaczynamy w 1924 i mamy, jeśli dobrze pamiętam, i mamy Chiny z tymi klikami wszystkimi. To jest, kurde, tylko o Azji, de facto i Japonii historia zarąbista. Jeśli się nic nie zmieniło, to powinno działać wszystko, bo wyszła aktualizacja na 1.10. Co tu więcej mówić? Wydaje mi się, że fajny. Wszędzie kliki. I to nie takie jak znacie. <clears throat> Zupełnie inne. Natomiast tak, tutaj mamy proste pytanie, co się wam podoba w mojej twórczości, w naszej społeczności, co byście chcieli zmienić, co byście chcieli, na czym polecacie się skupić w ogóle na rozwoju kanału i społeczności, a może coś chcecie innego napisać, a może śmieszki jakieś. Od razu mówię, to wszystko nie będzie publikowane. To jest tylko do mojej własnej informacji i chyba przesadziłem z przyciszeniem muzyki. No, ale to wszystko jest do mojej własnej informacji, nic nie będzie publikowane i widzimy się już jutro o 18 na nowej serii świątecznej. Oj, myślę, że się będzie działo dość dużo i dość mocno. Tak więc do zobaczenia i miejmy nadzieję, że ten mod przez grudzień nie będzie aktualizowany. A przynajmniej do świąt. Hejo!